Czas na twój zastrzyk.
Mamusiu!
Co się stało, Sparkle? Miałeś koszmar?
Chodź, już po wszystkim. Zjedz trochę naleśników.
Szybciutko, dziś idziemy na zastrzyki.
Kto następny?
O nie, wiersz!
No dalej, wierszu, to nie boli. Następny.
Ty idź pierwszy. O nie, gdzie jest Muddles?
Sparkle. Sparkle? Jesteś następny.
Bolało?
To jak ukąszenie komara.
Dobrze, dzieci. Teraz poczekajcie na zewnątrz. Sparkle zaraz do was dołączy.
Aha!
Usiądź, Sparkle. Sparkle?
Sparkle?
Sparkle.
Już skończyłeś? Jesteś taki dzielny.
Udało ci się. Nie czuję się za dobrze.
Sparkle, jesteś gotowy?
Gotowy.
Sparkle, nie wyglądasz za dobrze.
Nie, wszystko w porządku.
Myślę, że nie możesz iść na urodziny wiersza. Sparkle, gdzie jest twój plaster?
Udawałem, nie zrobiłem zastrzyku, a teraz jestem chory.
To nie fair. Teraz muszę zostać w domu.
Właściwie wychodzimy. Zamknij oczy.
Będzie szybko.
To wszystko.
Aha.
To wcale nie jest straszne. Jesteś gotowa, pielęgniarko? Już lepiej.
Myślę, że lepiej zadzwonić po lekarza.
Spójrz, Gu, lizak.
Chcesz trochę mleka?
Zastanawiam się, czy możemy coś zrobić, żeby Gu poczuł się lepiej. Może napiszemy mu piosenkę. Raz, dwa, trzy, start! Gu, tęsknimy za tobą. I kochamy cię. Mamy nadzieję, że wkrótce poczujesz się lepiej. I mamy nadzieję, że to usłyszysz.
Mama będzie taka dumna. Skończyłem ciasto. O nie, mniam, truskawkowe.
To jest to, smoczek. To sprawi, że Gu poczuje się lepiej.
Moje dziecko nie przestaje płakać. Nie wiem, co go boli.
Dobrze. Sprawdźmy go. Zdrowe kości. Zdrowe serce. Zdrowe odruchy. Zdrowe oczy też. To zdrowe dziecko. Zastanawiam się, co go tak martwi. Wiem, musimy zrobić badanie krwi.
No dalej, pośpiesz się.
Spike, musisz być bardziej cierpliwy. No dalej.
Gu, przynieśliśmy ci twój smoczek.
Myślę, że jesteśmy gotowi, żeby wrócić do domu.
Nie martw się, Gu. Jestem tu, żeby cię chronić. Nie, nie. Jesteś zombie. Nie możesz go dotknąć.
Gu zasnął. Chodźmy.
Dobrze, mamusiu i tatusiu.
Wesołego Halloween! Jesteście gotowi na poszukiwanie skarbu?
Poszukiwanie skarbu?
Oto mapa. Podążaj za nią, aby znaleźć skarb, jeśli się odważysz.
To jest całkiem proste. Musimy trzymać się razem.
Cukierki!
Słyszałeś to? Gdzie jest Madys? Gdzie on poszedł?
Myślę, że to rozgryzłem. Skarb jest za jednym z tych drzwi.
Wiersz? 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 Gdzie się podział wiersz? Zostaliśmy sami. Ty sprawdź swoje, a ja swoje. Tak. Sparkle, gdzie jesteś?
Spike, pomóż mi!
Madus! Chodź za mną.
To tylko tu, tu, dzieciaki.
Skarb!
To było straszne.
Cieszę się, że to już koniec. Ja pierwszy skoczę. Nie, ja będę pierwszy. Nie ma mowy. Trzymaj się mocno.
Co tu się dzieje? Pokaż mi. Ojej!
Chodźcie, dzieci.
Mamo?
Nie, to nie ten pokój.
Przepraszam za to.
Proszę poczekać na zewnątrz.
Spike! To jego ulubiona zabawka. Zapomniał jej.
Śmiech to najlepsze lekarstwo. To jest plaster i maść na użądlenia pszczół. Pomaga również na oparzenia i zadrapania.
Dziękuję, doktorze Pur.
Musisz zobaczyć się z lekarzem.
Mam nadzieję, że poradzimy sobie sami.
Lepiej?
Lepiej.
Potrzebujesz pierwszej pomocy. To ci pomoże wyzdrowieć.
Sparkle? Skaleczyłam palec, ale nie mogę znaleźć żadnego plastra. Nie, nie, kochanie. Plastra można użyć tylko raz.
Przepraszam, mamo.
Nie martw się. Czasami możemy użyć waty. Sparkle, czy zostało nam trochę waty w naszej apteczce pierwszej pomocy?
Ratuj się, kto może.
To moja walizka czy taty? To mysz?
Pa, bezpiecznej podróży!
Co?
Mamo! Jaki strój kąpielowy spakowałaś?
To ten żółty z nadmuchiwanymi rękawkami.
To nie wygląda na strój kąpielowy. Wow! Żółte gogle. Są nowe?
Nosiłeś je w zeszłym roku. Pamiętasz?
Nie, nie nosiłem.
Spakowałeś futro na plażę.
Oczywiście, że nie.
Dobrze, jestem gotowy na plażę.
Spike!
Spike! Co się stało z naszymi rzeczami?
Nie wiem. Hej, znam cię.
O, to wszystko. Nasze torby się pomieszały.
Halo?
O, tak się cieszę, że słyszę twój głos.
Ja też. Jest jakieś zamieszanie. Nasze walizki.
Tak, myślę, że wiem, gdzie są wasze walizki.